No hej, z tej strony Olopomidoro i witam was w sześćdziesiątym update'cie w Rebirth Champions X. I w tym odcinku pokażę wam, co się zmieniło. No i jak zawsze mamy giveaway, ale tym razem mamy super giveaway, na który wam zaraz powiem, jak zrobić, jak wziąć udział. No i zapraszam was do subskrybowania i jeszcze możecie zostawić lajka, bo jeden like w tym filmiku to jedna godzina otwierania w następnym odcinku. Więc zapraszam was po takim długim wstępie do oglądania. Więc tak jak już mówiłem, mamy nowy update w Rebirth Champions X. Niestety wczoraj też robiłem streama, dzisiaj też, ale miałem takie cholerne lagi, że niestety skończyłem. Więc tak. Ym, na, pe- na pewno wiem, mamy tutaj za sześć dni Summer Update, prawdopodobnie tak będzie się nazywał. Więc mamy Stab Skins, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Czyli tak, idziemy tutaj, tutaj mieliśmy takiego shopa pięknego. I teraz jak tu wejdziemy, to mamy Tab Skinsy. No i ja sobie już wszystko kupiłem. Y, Możecie napisać, czy też kupiliście wszystko. Y, W indeksie chyba nie ma nowych nagród. I dalej chyba będzie trudno zdobyć tutaj wszystkie nagrody. A możecie napisać, czy już macie. No i tak, lecimy dalej. sześćdziesiąt M event, czyli mamy tutaj y, Worlda takiego pięknego. Y, No i mamy tutaj World Boosta dużego bardzo, czyli s- to jest sto tysięcy, tak? To jest sto... Tak, to jest sto tysięcy, więc bardzo dużo moim zdaniem. Więc y, ten. No i co mamy następne? Mm, trzy nowe jajka, czyli mamy jedno za Robuxy. Jak chcecie, żebym je kupił, to wbijcie tutaj. Y, powiedzmy s- powiedzmy pięćdziesiąt lajków, to kupię to w następnym odcinku. pięćdziesiąt lajków i jedno takie jajko w następnym odcinku. Tutaj mamy właśnie te najnowsze, co już sobie trochę pootwierałem i mogę wam powiedzieć, że mam już yy, Mythicala. I tutaj te trochę słabsze, gdzie jest taki fajny pecik, to też wam pokażę. Yy, mam nadzieję, że uda mi się go wydropić za jakiś czas. Czyli mamy Summer Cooldown, to już wam mówiłem. Tutaj jest takie coś fajne. Dwa Rebirth Buttony. To takie mniej ważne. More upgrades. To jest moim zdaniem fajne upgrades dodali, ponieważ większy luck boost na pewno o jeden i tutaj y, max combo też o jeden. Więc y, szkoda, że nie obniżyli cen, chyba nie obniżyli tego, no i tego nie obniżyli cen. No niestety.
Yy, więc lecimy sobie do następnej rzeczy, która jest nowym kodem. Nowy kod to jak zawsze sześćdziesiąt M i dało mi to dwa razy luck boosta. Podobno to jest losowe, możecie mi napisać, co wy dostaliście. A ja polecę sobie teraz... Yy, nie wiem gdzie. Dobra, nie no, lecimy dalej. No, chyba to już koniec. No i chyba mamy bug fixes, no. Więc teraz zobaczymy, czy jest nowa aura. Mam nadzieję, że tak, bo dawno chyba nie było. Nie wiem, kiedy ostatnio była nowa aura. Chyba właśnie w tym update'cie ostatnim. <laughs> A ja mówię, że dawno nie było. No, ja to jestem taki... No, jestem taki mech. Yy, no i tak. Jako iż... Co jest? <laughs> Ile na to procent jest? Dobra, nieważne. No i tak, yy, konkurs. Chce, chcielibyście wygrać jakiś Game Pass za sto pięćdziesiąt robuxów typu ten, ten, powiedzmy yy, ten, to po prostu napiszcie, yy, nic nie piszcie, tylko wystarczy, że wbijecie na Discorda, wejdziecie w kanał konkursy i zaznaczycie, że chcecie wygrać. Tam są też konkursy na pety i na jakieś tam też robuxy. dziesięć robuxów teraz jest jeszcze jeden konkurs. Więc bardzo ciekawa rzecz. No i co? Yy, mamy jeszcze tutaj pety wam do pokazania mam. Więc zacznijmy bardziej od tych petów, bo one są mniej ciekawe. No i super, nie mogę odznaczyć, niestety. E, a mogę. Dobra, więc otwieramy sobie i... No commony, więc... No. Ej, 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 proszę się otworzyć. O, co to jest ciekawego? No ale mi to... Dobra, przyjmę, przyjmę trade'a, bo trochę mi zajmie. Dziękuję bardzo. A do indeksu. Dobra, czekaj, zaraz ci oddam, zaraz ci oddam, zaraz ci oddam. Dobra, yy, mamy uncommona. Zaraz ci oddam, tylko pokażę wi- widzom. Pokażę widzowi. Okej, mamy rera. Yy... No i teraz spróbujemy wydropić tego epika. Może się jeszcze uda na przykład yy, legendarkę wydropić. No i szykuję dla was mega fajny film z Robloxa, yy, czyli newsy, jak chcecie w ogóle, yy, w ogóle newsy na moim kanale, bo już jeden film szykuję. I już, o, ogólnie dropnąłem, ale chyba epika jeszcze nie dropnąłem, więc możemy mu oddać jedną.
A, dobra, po prostu zdeletował. Ja nie wiem, czy dropnąłem epika, bo nie patrzyłem. Ale teraz sobie unequip i zequipniemy te wszystkie pety. One chyba są słabe. Tak, tu mamy legendę, niestety. No słabe, słabe te pety. Tu mamy pięć M. One są... Czy one są jeden do jeden takie jak pięć M? One są prawie jeden do jeden takie same jak pięć M. Yy. Mm, tutaj mamy sześćdziesiąt M, tutaj to jest pięćdziesiąt M. Czyli wszystkie są na tej samej tej. Czyli jakbym po prostu założył tego, to bym też wam mógł pokazać, jak on wygląda, ten z sześćdziesiąt M, tylko high tier pet, czyli po prostu tutaj nie ma co gadać, bo to praktycznie takie same pety. One praktycznie tak samo wygl- wyglądają, moim zdaniem. No widzicie, bo no tutaj mamy tego z pięćdziesiąt M, a patrzcie tutaj z sześćdziesiąt M. No po prostu im się chyba nie chciało robić, ale legenda i no ten jest piękny moim zdaniem. Spróbuję go wydropić i pokazać wam w następnym odcinku. A teraz możemy sobie założyć te nowe y, pety ogólnie z... Y, no te tutaj z tego jajka, ponieważ one też są fajne. Tylko chyba wszystkich nie mam niestety. Y, ten turtle jest najlepszy moim zdaniem. Ten turtle na tu, turtrze. Turtle na tu... Dobra, nieważne. Y, dobra, mam nadzieję, że uda mi się go wydropić. No dawaj szybciej. O jest, mamy to. Y, więc te pety są moim zdaniem mega fajne. Y, tylko, no, ten Fox tylko taki inny troszkę jest. Y, ten wygląda jak pomniejszona wersja tego z pięćdziesiąt M. Ona wygląda jeden do jeden. Tutaj ten najlepszy pet jest chyba ten. To jest mój ulubiony pet. Turtle Tower! Piękna nazwa. Y, wiecie co? Przerobię swoje profilowe i ma być, być to tutaj ten Turtle Tower. A jakby się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę, suba, wbijcie na Discorda, żeby wziąć udział w konkursie. No i nara!